Witam serdecznie, z tej strony Crypto Anonym, a to jest weekendowy przegląd rynków. Pamiętajcie, że wszystko, co powiem, to jest moje prywatne zdanie i nie jest poradą inwestycyjną, po nią musicie się zgłosić do odpowiednich osób. Jestem dzisiaj troszeczkę przeziębiony, więc mam nadzieję, że szybciej nam się uda ten przegląd zrobić. Bitcoin dziewiętnaście tysięcy osiemset siedemdziesiąt siedem dolarów i jest praktycznie w miejscu od wczoraj. Ether tutaj nam się obsuwa, kolejne trzy przecinek szesnaście procent na minus i wynosi tysiąc czterysta dwadzieścia siedem dolarów. Cały market cap praktycznie stoi w miejscu i wynosi bilion trzy miliardy dolarów. Przejdźmy sobie od razu do kalendarza, żeby zobaczyć, jak wygląda nowy tydzień. Poniedziałek, dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego, Japonia, Dzień Szacunku dla Starszych. Później mamy Wielka Brytania, święto bankowe. O, nawet święto bankowe mają. Wtorek, dwudziestego września, Australia, protokół z posiedzenia dotyczącej polityki monetarnej. Później mamy U S A, zezwolenie na budowę za sierpień i Kanada, bazowy wskaźnik C P I za sierpień. W środę dwudziestego pierwszego września, szesnasta U S A, w sumie wszystkie dotyczą U S A, sprzedaż domów na rynku wtórnym, za sierpień, zapasy ropy naftowej, prognoza ekonomiczna F O M C, oświadczenie F O M C, decyzja w sprawie stóp procentowych i konferencja prasowa F O M C. No tutaj, tutaj będzie troszeczkę trząsło rynkami. Dowiemy się, co Fed będzie robił, czy będzie podwyższał, czy może stanie w miejscu. No ciekawe, bardzo to ten dzień będzie ciekawy. W czwartek dwudziestego drugiego września Chiny, decyzja w sprawie stóp procentowych za kwartał trzeci. Potem Wielka Brytania, decyzja w sprawie stóp procentowych. No i po, protokół z posiedzenia tutaj, jak to zazwyczaj bywa po stopach pro-, procentowych. U S A zdeklarowani wstępni bezrobotni o czternastej trzydzieści. No i piątek, dwudziestego trzeciego września, Japonia ma święto państwowe i Arabia Saudyjska święto narodowe. E, później mamy dziewiąta trzydzieści w Europie wskaźnik P M I dla przemysłu w Niemczech. dziesiąta trzydzieści mamy trz-, potrójne wydarzenie dla Wielkiej Brytanii, czyli zaczynamy Composite P M I, wskaźnik P M I dla przemysłu i wskaźnik P M I dla usług. Pu-, na koniec już Kanada, przed podstawowa sprzedaż detaliczna i U S A, przemówienie prezesa Fedu po Powella. No dobra, no to tak to wygląda. Zobaczmy sobie, jak to wygląda w kalendarzu krypto. Tutaj widzimy, co widzimy? Aktualizacja E O S A, mm, upgrade trzy jeden, Mandel, dwudziestego pierwszego września. No i chyba najgrubszy tutaj z tych wszystkich to jest, e, Vasil Upgrade na Cardano dwudziestego drugiego września. No nic innego tutaj nie widzę, żeby było ciekawego. Jeżeli macie jakieś inne krypto, to warto sobie to przejrzeć. No i lecimy sobie z przeglądem rynków.
Za dolara zapłacimy cztery siedemdziesiąt, za euro cztery siedemdziesiąt dwa. Euro do dolara praktycznie jest równo jeden. Frank szwajcarski cztery osiemdziesiąt osiem, rubl jeden przecinek sześćdziesiąt pięć, jeden grosz i sześćdziesiąt pięć setnych grosza. D X Y tutaj idzie niestety znowu w kierunku szczytów, chociaż tutaj pierwszy raz idziemy tak bardziej płasko od dłuższego czasu. Nie mieliśmy takiego, no może tu coś takiego było, mm, tylko że to się pojawiło za szczytem, tak jakbyśmy nie mieli już pary, żeby dobić kolejny szczyt i się pojawił podaż, e, więc taka kreseczka jest od góry, więc fajnie by było, jakbyśmy tutaj sobie lecieli w tym kierunku i na przykład przebili ten tutaj dołek. <clears throat> To już byśmy mieli może jakieś wie-, pierwsze oznaki tego, że, e, ten indeks dolara do koszyka walut słabnie. To jest nam potrzebne, żeby rynki odżyły. No jeżeli Fed by nie podniósł stóp procentowych, myślę, że to, to by był dobry początek do tego, żeby załamać w końcu tą tutaj parabolę praktycznie, która idzie nam od, od stycznia praktycznie, tak? Od stycznia tego roku idzie nam taka parabola do góry cały czas. No trudno, dolar cały czas idzie na sile, rynki cały czas słabną. Fajnie by było, jakby Fed nie podniósł stóp procentowych, tutaj byśmy nie widzieli wybicia, no bo jeżeli on podniesie stopy procentowe, no to możemy myśleć już nad kolejnym A T H. No chyba że podniesie jakoś bardzo delikatnie. Dobra, pożyjemy, zobaczymy. Stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych wynoszą dwa i pół. No i tutaj wszystko się będzie rozgrzew-, rozgrywało w środę. Jak to będzie wyglądało? Tak to wygląda historycznie od dziewięćdziesiątego, nawet mamy tutaj sporo wcześniej. Więc widzimy, każda podwyżka później była mniejsza niż, e, niż k-, poprzednia. I warto zwrócić uwagę, czy teraz przebijemy, czy się zatrzymamy. No ja bym tak, ba-, naj-, naj-, najlepszy scenariusz, jaki ja widzę, jakbyśmy teraz się zatrzymali, tu pyk, potem by powiedzieli, że ogarnęli inflację, obniżyli, wtedy by wszystkie rynki wystrzeliły, potem inflacja zacznie nas miażdżyć i, i stopy będą szły do góry i będzie C B D C na przykład, będzie wymiana walut. To jest taki scenariusz, który ja mi się wydaje, że oni planują. Bo z jednej strony robią wszystko, żeby inflacja nas zmiażdżyła, a z drugiej strony udają, że coś, coś robią, żeby nas nie ratować. E, żeby ratować. E, euro jeden dwadzieścia pięć stopy procentowe, Polska sześć siedemdziesiąt pięć stopy procentowe, U S A inflacja osiem trzy, więc tutaj widzimy fajnie, że ona się załamuje. <clears throat> Europa dziewięć je-, dziewięć jeden, tak? I Polska szesnaście dziesięć.
Grubo, naprawdę grubo. No dobra, co tutaj mamy jeszcze? Podaż waluty w Stanach Zjednoczonych M dwa. Na razie udaje im się iść tutaj, e, w miarę bokiem, ale pamiętajmy, że to długo nie trwało. Nie, ja już naprawdę w kościach czuję, że teoretycznie w ciągu pół roku będzie odpalony z powrotem dodruk. Podaż waluty M dwa w Polsce, zobaczcie, w ogóle się nie zatrzymuje. Ten dodruk tutaj, no może to tam z dwa miesiące, trzy stoimy w miejscu. <clears throat> Przepraszam. Dwa, trzy miesiące stoimy w miejscu, ale, e, zobaczcie, jaka to jest parabola. Uważam, że złotówka może pójść do piachu, zostać zniszczona, tak jak to nasi politycy robią gdzieś co ćwierć wieku regularnie. WIX nie wybił na jakichś wielkich szczytów. E, mieliśmy tutaj po jakimś lokalnym dołku odbicie i teraz, e, tak dość normalnie zmienność na rynkach już, już nie ma z czego spadać. Złoto do srebra. Widzimy, że tutaj spada nam ilość, czyli tak jakby srebro się umacniało. Za jedną uncję złota możemy kupić dzisiaj osiemdziesiąt pięć uncji srebra. No, dominacja Bitcoina, a tutaj to dominacja to wygląda różnie. Tutaj mamy ile? czterdzieści jeden procent, tutaj sobie jak klikniemy mamy trzydzieści siedem procent, więc wszystko zależy, co jest listowane i jak, <clears throat> jak to jest liczone. Ethereum do Bitcoina się obniża, tutaj mocno zaczęło spadać, więc kurczę, nie wiem, czy nie sprzedać tego Ethereum <clears throat> do Bitcoina. To jest, to jest ciężka decyzja, bo tutaj widzimy załamanie, a z drugiej strony jak się przywali S E C, no to Ether może mega być zmiażdżony, ale jeżeli się nie przywali i ten popyt, y, będzie tam ładnie rósł, a podaż mocno została zmniejszona, no to może się mocno u-, umacnić tutaj Ether. No i trudno, nie? Trzeba zaryzykować, jakąś małą ilość zostawić. Ropa. Ropa nam dziewięćdziesiąt jeden dolarów za baryłkę. No i tutaj jest w trendzie spadkowym, co nas cieszy. Teraz trochę konsoliduje, tak jakbyś już nie chciała spadać, ale miejmy nadzieję, że te wszystkie wojny się w końcu zakończą i będzie spadać. Miedź też, e, znowu tam tak jakby się zamierzała do spadku, więc, e, może w końcu się uda ogarnąć tą inflację. Na koniec jeszcze metale szlachetne. <clears throat> Platyna dziewięćset pięć dolarów, złoto tysiąc sześćset siedemdziesiąt cztery dolary, bardzo niziutko jest złoto, srebro dziewiętnaście i pół dolara, więc tutaj srebro wybiło, dlatego ten wskaźnik tam się zmienił. WIG dwudziesty tysiąc pięćset jeden punktów, WIG czterdziesty trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt pięć punktów, jest na minimach lokalnych, bardzo e, tutaj widzimy, jak to się załamało. S WIG osiemdziesiąty dwadzieścia trzy tysiące sto pięć punktów, S and P pięćset trzy tysiące osiemset osiemdziesiąt trzy punkty, Nasdaq sześćdziesiąt jeden punktów, DAX dwanaście tysięcy siedemset czterdzieści jeden punktów. No dobra, i tyle mam. No dobra, jeszcze ta ruska giełda, widzimy tutaj ostatnio się mocno sypie, e, sankcje i <clears throat> niewznawianie mm, obrotu nie dały nic za bardzo. Dobra, więc lecimy sobie już powoli z wiadomościami, tylko jeszcze zobaczmy, ile za fizyki. osiem tysięcy dwieście złotych za uncję złota, y, i sto dziewiętnaście złotych za uncję srebra. My i teraz sobie przechodzimy już do wiadomości. Dobra, wiadomości zaczniemy sobie od Europejskiego Banku Centralnego, który wybrał już firmy, które będą pomagać w pracach z C B D C. Czyli widzicie, to by mogło ładnie się zebrać w kupkę, czyli ta inflacja, ta walka, jeszcze jeden jakiś taki mały cykl w po obniżeniach i później nas zaatakują z tym C B D C. Wybrali tutaj, e, w gronie znalazł się Amazon, e, bank Nexi i hiszpański bank CaixaBank. Więc te firmy będą się zajmować europejskim C B D C. Nie mamy tu za dużo jakichś większych konkretów. Jest nainformowane, że ma, poinformowali nas, że rozwój ma być gotowy w pierwszym u-, kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Więc pewnie dopiero wtedy zaczną testować jakoś to, co stworzyli. Mm. No zobaczymy. Zobaczymy, jak to się skończy, czy będą chcieli wszystkich zabiera-, nakazywać wszystkim euro, że be-, nie wiem, że każdy, kto jest w strefie euro, musi to euro przyjąć cyfrowe od nich, czy po prostu ci, co mają euro, będą próbować, e, je łączyć z gotówką i potem jakoś zabierać tam tą gotówkę. No teoretycznie oni to tworzą po to, żeby nam zabrać gotówkę, bo no gdyby stworzyli i zostawili gotówkę, no to tam niech se tam działa, nie? To ja nie mam nic za to, ale jeżeli ktoś coś tworzy i nam zabiera gotówkę, no to zabiera nam wolność. Dobra, lecimy dalej. Inflacja bazowa w Polsce ponownie na rekordowym poziomie. Inflacja bazowa w Polsce wyniosła dziewięć przecinek dziewięć procent wobec dziewięć przecinek trzy w poprzednim miesiącu. No tak jak ja mówię, złotówka najprawdopodobniej zostanie zniszczona, jak w latach dziewięćdziesiątych i końcówce osiemdziesiątych. Przeholują, bank centralny podnosi stopy, a rząd rozdaje na prawo i lewo ile wlezie i to no nie idzie tego zatrzymać. Senator Pat Toomey krytykuje S E C za politykę dotyczącą kryptowalut. On tutaj uważa, że S E C nie za bardzo podchodzi dobrze, że powinni się zastanowić nad działaniem. Myślę, że problem polega na tym, że S E C nie udostępnia nam ram, z których korzysta. No i tutaj jest cały artykuł jego wypowiedzi, można się zapoznać, jeżeli ktoś jest zainteresowany, ale w każdym razie S E C troszeczkę nam niszczy te kryptowaluty i ma gość rację. Saylor krytykuje władze U S A za nie-, niewłaściwą próbę regulacji rynku kryptowalut. No i to kolejna rzecz, że, że, mm, próbują niewłaściwie to regulować. Aktywa cyfrowe stanowią znaczące ryzyko dla konsumentów, inwestorów i firm. Ceny tych aktywów mogą być bardzo zmienne. Obecna globalna kapitalizacja rynkowa kryptowalut wynosi około jednej trzeciej szczytu z listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I tutaj Biały Dom właśnie tak się wypowiada na temat, mm, kryptowalut, a Saylorowi to się oczywiście nie podoba.
No, zobaczymy, jak to się skończy. Za-, m, m, świat się podzieli na kryptowalutowy i niekryptowalutowy. Tam, gdzie będzie na rękę, to będą używać, tam, gdzie będzie im to przeciwne, to będą zakazywać. Co widzimy już w Rosji, co widać w Chinach i tak dalej, i tak dalej. Ale myślę, że w końcu przyjdą takie czasy, że będą musieli się przeprosić, że no, bo nie da się za bardzo tego zakazać. Tworzenie kolekcji N F T na Binance jest ła-, łatwiejsze niż myślisz i tutaj jeżeli ktoś chce stworzyć swoją kolekcję, to zachęcam do artykułu, macie wszystko wytłumaczone krok po kroku jak to zrobić, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to może sobie wejść na bitcoin kropka p l, Binance myślnik N F T i tam będziecie mieli swoje instrukcje. Biały Dom wprowadza pierwsze w historii U S A ramy regulacyjne rynku kryptowalut, jednak no to jest ten sam cytat, co przed chwilą czytałem. E, niby Biały Dom w seriach nowych raportów, które zostały opublikowane szesnastego września odnośnie pierwszych w historii regulacji kryptowalut w Stanach Zjednoczonych, powołuje się na dynamiczną zmienność tego sektora. Wspomina w nich o niedawnych krachach, które doprowadziły do nastania bessy na całym rynku cyfrowych aktywów. No, te krachy to raczej spowodowane przez bank centralny, ale to jest normalne, to jest normalne w cyklu życia. Zobaczymy, jak rynek cały się nam podniesie za, za kilka lat. No i tutaj warto zwrócić uwagę sobie, że prezydent oceni, czy wezwać kongres do zmiany ustawy o tajemnicy bankowej, ustaw o zapobieganiu informowaniu i przepisów przeciwko nielicencjonowanemu przekazywaniu pieniędzy, aby miały zastosowanie bezpośrednie do dostawców usług cyfrowych, aktywów, w tym do wymiany aktywów cyfrowych i platform tokenów niezmiennych N F T. Więc tutaj no coś się dzieje, ale czy to w dobrym kierunku pójdzie, to nie wiadomo. Jeżeli chcemy mieć bitcoina za milion dolarów, no to takie regulacje są niezbędne. Nie mo-, no, no będą musiały być, tylko miejmy nadzieję, że nie będą tam szaleć. No i na koniec warto spoj-, spojrzeć na to, że Celsius cały czas walczy o to, żeby jakoś z twarzą wyjść. Teraz chce pozwolenia na sprzedaż swoich stabilnych, e, stablecoinów, żeby odzyskać płynność, więc możliwe, że coś tam po cichu sobie załatwili, żeby ktoś go wykupi, albo no nie wiadomo, zazwyczaj mógłbym się domyślać, że co, nie mieli pieniędzy i teraz nagle odzyskują płynność. No nie, raczej ktoś im pomoże. Chcą tutaj sprzedać stabilne monety, żeby przywrócić płynność firmie. No już wcześniej próbowali odblokować jakąś część, e, tych zablokowanych kont, e, więc widzimy, że się starają. Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, że Celsius wyjdzie z tego cało. Ja bym bardzo chciał, to by uratowało troszeczkę mu twarz, a jest, wspieram cały rynek kryptowalut, tylko nie wspieram skamów, więc bardzo dobrze mu życzę. Na koniec fajny artykuł się pojawił na BeInCrypto dotyczący życia niezwykłych ludzi Vitalik Buterin. No i tutaj jest opisywane, Jego życie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, może się tutaj zainteresować. Jest to bardzo fajny artykuł, przeczytałem prawie cały. Możemy się dowiedzieć, że Vitalik urodził się trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w Kołomnie w Moskwie. Kiedy miał sześć lat, jego rodzina wyemigrowała do Kanady w poszukiwaniu lepszej pracy. Jego ojciec Dmitry Buterin, również programista informatyk, od najmłodszych lat zaszczepił w synu zainteresowanie dziedziną I T. To się przekształciło w zainteresowanie technologią kryptowalut. Po, w trzecim tam roku, co, no, gdzie to było? Już od trzeciego roku życia chłopiec wykazywał sukcesy w matematyce. Jako trzecioklasista, trzecioklasista posługiwał się biegle trzema trzycyfrowymi, ale co to, co to jest? To jako trzecioklasista to, to do setki już umiałem liczyć. Nie wiem, chyba coś im się tu pomyliło albo mają jakieś złe dane, ale w każdym razie e, w każdym razie tutaj można się zapoznać, są fajne, e, fajnie napisane, jak to <laughs> w dwa tysiące dziesiątym roku jeden incydent całkowicie zmienił wektor życia. Firma Blizzard Games wydała ko-, a globalną aktualizację, w wyniku której Vitalik stracił wszystkie zdobyte osiągnięcia i umiejętności. Wtedy chłopak zrozumiał, że życie bywa okrutne, korporacje są złe, a centralizacja jest wrogiem. Trochę śmieszy mnie, że ludzie mają takie przeżycia <laughs> i z takiego czegoś wyciągają wnioski, tak, ale nieraz to też przeżyłem, że okradziono mnie z <laughs> rzeczy w grach, ale no życiowe doświadczenia to, to, to są takie bardzo, bardzo niebolesne doświadczenia, tak? Może cię okraść najbliższa osoba, może ci krzywdę zrobić firma w prokuratorze, albo mogą cię wykorzystywać jakoś w pracy i, i wtedy dopiero możesz się zorientować, a nie, że ci zabrali rzeczy z gry. <clears throat> No dobra. W każdym razie chłopak chyba nie miał za trudnego życia, chociaż nie chcę oceniać, kiedy nie znam. W każdym razie bardzo dobry artykuł, bardzo fajnie jest się go przeczytać. Widzimy tutaj, że rzucił studia, e, zajął się tutaj, e, tym swoim projektem Etheru. E, no i mu się wyszło, to najważniejsze. Możecie sobie na spokojnie przeczytać ten artykuł, jest naprawdę ciekawy, są pokazane stroje Witalika, <laughs> czyli jak on wygląda w ogóle. <clears throat> Kiedyś była informacja o śmierci i o tym nie wiedziałem, że dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku Vitalik Buterin tragicznie zginął w wypadku samochodowym. Takie były informacje, chodziły. Potem Vitalik Buterin wysłał tutaj, e, zdjęcie z blokiem i transakcją, żeby udowodnić, że żyje. E, ale w każdym razie Ether wtedy załamał się na piętnaście procent w ciągu jednego dnia, więc gdyby zginął, to myślę, że by było grubo. Ostatnio się pytałem jednego widza, co myśli na ten temat. E, no i wiadomo, tam jest cała fundacja, e, by mogli to przejąć, tam jest jeszcze Hawkins i te wszystkie inne grubasy, e, ale myślę, że Vitalik jest bardzo potrzebny w Etherze i on tutaj, bez niego Ether by mógł nie być tym w przyszłości, kim z nim by został. No dobra, lecimy sobie szybciutko z analizą, bo dzisiaj nie chcę przedłużać, bo naprawdę słabo się czuję.
Analiza standardowa od Mempoola. Bitcoin odetkał się, bo jednego dnia troszeczkę się przypchał. Trzy bloki. <coughs> Przepraszam, trzy bloki w kolejce. E, tutaj dwadzieścia jeden satoshi za byte, najdroższy blok. Mm, I co tutaj jeszcze widzimy? Że o dwunastej mieliśmy jakiś spory ruch i tutaj no, wpadło kilka bloków pod rząd pustych niestety. Na Ethereum bardzo tanio, piętnaście centów, pięć gwei. E, no, ta aktualizacja nie zmieniała e, ilości e, fee, ale widzimy, że sieć się uspokoiła ze strony też Bessy. Przepływy dziewięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt pięć ether, bitcoinów wypłaconych, osiemdziesiąt dwa tysiące sześćset osiemnaście etherów i sto dwanaście B N B. E, to jest dzisiaj, a dzisiaj jest sobota, więc jest mały obruch, ale jak sobie weźmiemy wczoraj, no to widzimy ten ogromna wpłata, półtora, no jeden przecinek sześć miliarda dolarów, to więc e, no grubasy będą zbierać się tanie kryptowaluty, akumulacja trwa najlepsze. Na balansie nie widzimy nic niepokojącego. Obroty na futuresach osiemdziesiąt dziewięć tysięcy sztuk, e, wolumen na futuresach i mamy tak pięćdziesiąt, no co się stało? Halo? Teraz, kiedy nagrywam, proszę nie robić jaj. No, więc widzimy pięćdziesiąt przecinek zero sześć procent longów i czterdzieści dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt cztery procent shortów. Wolumen, co to jest? Na PayPalu nic się nie dzieje, cisza i spokój. No, zepsuli mi wszystko. Dwustutygodniowa średnia krocząca, bijemy się cały czas, strach wynosi na poziomie dwudziestu dwóch. Tęcza, jesteśmy cały czas w zak-, w zakupowej strefie, czyli w bardzo dobrych cenach. Zobaczymy, kiedy stąd wyjdziemy. No wszystko pewnie zależy od środy. Alt sezon zakańcza się, wraca. E, tutaj, no wiadomo, Ether bardzo mocno ciągnął, ale odpływ teraz jest w stronę Bitcoina. E, jakie tokeny będą odblokowane? Tu jest, widzimy, bardzo ważne, bo Uniswap będzie odblokowywany, więc jeżeli ktoś posiada Uni, to może się zastanowić, czy to nie spowoduje jakiegoś tam większego zwolnienia ceny. Jakiegoś innych znanych krypto nie widzę, ale możecie sobie zweryfikować, czy są tutaj wasze coiny. C B B Index, czyli Crypto Bitcoin Bull Run Index wynosi sześć, czyli cały czas tutaj znowu spadamy. Jest tanio, jest bardzo tanio. Już, już mnie męczy to tanio, nie? Już by mogło już być drożej. <laughs> No dobra, i tutaj widzimy na koniec nasze ordery. piętnaście tysięcy bitcoinów do zakupów, sporo, przy dziewiętnaście i pół tysiąca. E, Przy dwudziestu tysiącach jest na sprzedaż siedem tysięcy bitcoinów i przy dwudziestu i pół tysiąca jedenaście tysięcy bitcoinów na sprzedaż. E, więc tutaj widzimy sporą przewagę na stronę <clears throat> zakupu, no ale wiadomo, tylko ordery. Zobaczymy, jak to się skończy. Zobaczmy tylko jeszcze, jak same fizyki wyglądają.
Fizycznych też jest troszeczkę więcej na zakup. Tutaj mamy cztery, prawie pięć tysięcy do dziewiętnastu tysięcy i trzy, trzy czterysta do dwudziestu i pół na sprzedaż. Sprawdźmy sobie jeszcze, czy firmy. Nie, w firmach praktycznie tyle samo bitcoinów, ile było, tyle jest. Milion czterysta czterdzieści tysięcy dwieście jeden. To jest sześć przecinek osiemdziesiąt siedem procent globalnego, globalnej podaży. No i na koniec zapraszam wszystkich na stronę crypto anonym kropka p l, gdzie znajdziecie tutaj informacje z lekturami, jakie warto przeczytać, przydatne linki tutaj znajdziecie, czyli narzędzia, które zostały tu wykorzystane, oraz także informuję, że dziewiętnastego w poniedziałek może nie być audycji, ponieważ jestem na wyjeździe i nie wiem, czy zdążę wrócić, żeby nagrać. Jakbym zdążył, to audycja będzie bardzo późno, za co was przepraszam. Dobrze, dziękuję, że zostałeś ze mną do końca, dwadzieścia dwie minuty. Dzisiaj troszeczkę przeziębiony, bez takiego powera, więc mam nadzieję, że chociaż troszeczkę wam się podobało. Napisz cokolwiek, jakikolwiek komentarz. Dostałem moje bryloczki, więc niedługo, nie wiem, zrobię jakieś losowanie, tylko muszę jakiś program znaleźć, żeby po losowanie zrobił po komentarzach i tam dwie, trzy osoby dostaną sobie paczkomatem <laughs> bryloczek, który jest obcinaczką do paznokci, pilnikiem, otwieraczem do piwa i jest ze symbolem Bitcoina. Pokażę wam jutro w audycji, może jakieś zdjęcie zrobię. Dobra, dziękuję. Aha, jeszcze koszulki są w trakcie robienia, ale to wszystko spokojnie, na razie za dużo tego wszystkiego na głowie. Dzięki, zostałeś, elo, pozdrawiam, trzymajcie się, hej.